Tworzymy, inspirujemy, działamy. W murach łódzkiego hotelu Andel's powstawał kalendarz charytatywny Wierzymy w marzenia. Podopieczni Fundacji Kolorowy Świat i osoby znane ze świata show biznesu wystąpili w wyjątkowej sesji zdjęciowej. A oto jej kulisy. Kolejny dzień zdjęciowy i kolejna przygoda. Dzisiaj wyzwanie modowe. Przyznam wam szczerze, że ja modą się nigdy nie interesowałam, ale za to nasi dzisiejsi bohaterowie to prawdziwi mistrzowie. Zresztą spójrzcie sami. Moi drodzy, ja wam przede wszystkim bardzo gratuluję. To było duże wyzwanie dla ciebie, ta sesja, Nicola.
Szczerze, było to dla mnie duże wyzwanie. Trochę się stresowałam, ale jest okej.
Nie było w ogóle widać tego stresu, prawda, Robercie? Chyba potwierdzisz.
Nie, Nicola jest e, profesjonalna i e, świetnie się z nią współpracuje. Wiedziała od razu, jak zapozować, gdzie patrzeć się, czyli w kamerę, uśmiechać się odpowiednio. Także mieliśmy świetną przygodę, świetną zabawę i bardzo wszystkim dziękujemy.
Bo ja słyszałam, że ty się trochę modą interesujesz.
Trochę tak. Interesuję się modą, bo moda jest fajna. Ja lubię modę i było to dla mnie wielką przyjemnością, że mogłam tutaj wystąpić.
Robercie, a mm, powiedz, czy Nicola nadaje się na projektanta mody w przyszłości?
Oczywiście, że tak, świetnie wygląda. Sama się wystylizowała. Ona lubi taki styl e, sportowy, casualowy. E, I wydaje mi się, że e, zabawa z modą dla Nikoli będzie e, świetną przyszłością.
Oficjalna premiera kalendarza dziewiątego grudnia podczas bazaru charytatywnego w hotelu Andel's, ale rezerwować kalendarz można już dziś na naszej stronie internetowej.